Oko cieszyły zarówno modele o sportowym charakterze, jak i te typowo turystyczne.
Są choppery, są motocykle tak zwane plastiki, są skutery, są motocykle customowe.
Największym zainteresowaniem cieszył się ten niepozorny motor. Zrobił tak duże wrażenie, że nawet nasz operator pobiegł sfotografować ten niecodzienny pojazd.
To jest właśnie tak zwany motocykl custom. Custom, czyli ktoś miał pomysł i złożył według własnego pomysłu swój własny motocykl. Nietuzinkowy, niefabryczny. Dla tych ludzi to jest po prostu ich sens życia. Oni tym żyją i te motocykle wyglądają całkiem inaczej niż wszystkie motocykle, które wychodzą z fabryki.
W Częstochowie zjawili się też właściciele limitowanych motorów.
Harley'em Electro Golding, wersja rocznicowa 2003.
Komfort jazdy jaki?
Wspaniały.
Byli wspaniali mężczyźni na swych stalowych rumakach, były też piękne panie.
W tym roku właśnie już bardzo chciałam mężowi towarzyszyć, żeby go troszeczkę przypilnować. Tak. <laughs> I sama poczuć tą atmosferę tych motocykli, tego wszystkiego. Bardzo mnie to kręci.
A co tak naprawdę panów kręci na takich zlotach?
Mam nadzieję, że tylko motory. I jedna motocyklistka. <laughs>
Większość miłośników nie tylko dwóch czy trzech kółek przyjechało tak naprawdę pod Jasną Górę poddychać czy poczuć swoisty klimat zlotu.
Przyjechałem poczuć klimat motocyklistów, takiego zlotu. Tak jak dzisiaj.
A co to jest ten klimat? Co to jest?
Wie pan, ktoś, kto nie jeździł, nie miał motocykla, to nie wie. Trzeba po prostu to przeżyć.
Tak, trzeba być motocyklistą, żeby to poczuć. Kto nie jest motocyklistą i kupuje swój własny pierwszy motocykl i przyjeżdża na taki zlot i widzi, co to się dzieje, jaka jest atmosfera, jaki jest klimat. Proszę zwrócić uwagę, że tutaj wszyscy są dla siebie przyjaźnie nastawieni, nie ma żadnych podziałów. Jesteśmy ponad podziałami, dlatego jest to takie wyjątkowe i takie przyjemne dla nas, odstresowujące nawet. Dlatego jeździmy w grupach, jeździmy samodzielne. Można skwitować to tylko jednym słowem: life to reach.
Motocyklistów pytaliśmy też. Nie miał pan dylematu, gdzie jechać, do Gietrzwałdu czy Częstochowy?
Nie, nie, bo po prostu ja się nie dałem rozdzielić. Jednak Częstochowa jest mi bliżej, no i bardziej dla mnie no, przyjaźniejsze miasto.
A wieczorem w sobotę na scenie przed ratuszem prezentowały się zespoły. A w niedzielę kilkaset stalowych rumaków z całej Polski paradnie przyjechało z Górki Przeprośnej na Jasną Górę. Było na co popatrzeć zazdrosnym okiem. Jeszcze przed mszą motocyklistów pytaliśmy, o co w tym roku będą się modlić.
W tym roku będziemy się modlić o tańsze paliwo.
O zdrowie przede wszystkim, swoje i swoich rodzin.
Szkoda kolegów, którzy już zginęli na motocyklach. Mamy nadzieję, że wszyscy ci, którzy tutaj dotarli, tak samo szczęśliwie zakończą ten sezon, jak rozpoczęli.
O szerokie drogi, gumowe drzewa.
Ale modlitwy nie było, bo potem wydarzyło się coś, co zdziwiło i rozzłościło motocyklistów. Z głośników na błoniach popłynęła informacja, że mszy przed szczytem nie będzie, tylko w bazylice, która nawiasem mówiąc jest remontowana. Reakcja zmotoryzowanych była natychmiastowa.
Nikt, także z ojców Paulinów, nie wyszedł na zewnątrz, by poświęcić pojazdy.
Uważamy, że jest to grubo nie w porządku, bo jest to nasze święto, jest to jakąś tam tradycją już od wielu lat. Przyjeżdżają ludzie z zagranicy, ludzie po 500-600 kilometrów, też widziałem motocykle na olsztyńskich numerach. No i to chyba tak nie do końca powinno być, tak uważam.
Poirytowani motocykliści zaczęli wyjeżdżać z Częstochowy jeszcze przed godziną 13. Zatem dziewiąty zlot gwiaździsty zakończył się skandalem.
Z tego, co teraz co się dzieje, to raczej już nikt tutaj nie przyjedzie, bo to jest przesada to, co oni robią. No. Ludzie jadą z daleka i to jest bez sensu. No.